Siema, tutaj Mirun i witam w zapowiedzi mojego meetupa. Mam nadzieję, że no po prostu no ktoś tam przyjdzie i ogólnie meetup odbędzie się przy szkole, w parku. No będzie, mam nadzieję, że będzie fajnie i no, zapomniałem powiedzieć, że będą takie sławy jak między innymi Rezi, Multi, SKKF. Mam nadzieję, że przyjedzie, nie jestem tego pewien, ale niestety Tivolta nie będzie, bo on miał straszne problemy z dojazdem i po prostu, no, niestety bardzo chciał przyjechać, ale niestety nie mógł i no. No ale my będziemy tam, mam nadzieję, że wy też będziecie. No to siema ludziska.